Dobrze.
Marcina nie ma? Ja to obronę mam. A Gliwa mówi, że on jeszcze rok będzie. Jak, jak on, tylko on z Tomkiem Golakiem w osiemdziesiątym No Gliwa to mówi, że on jeszcze rok będzie siedział.
Jak tam jesteś rozgrzany, zaraz wejdziesz. Drugą połówkę zagrasz od połowy tej połowy do końca, dobra?
No, rok, rok od was starszy jest.
Młodszy.
Oj, młodszy, przepraszam. No.
Z Golakiem. No i ja Gliwa mówi, że jeszcze rok będzie siedział. A ja gadałem dzisiaj do pana Milista. Gliwa? Gdzie Gliwa? Jakubowski. No ale Gliwa jeszcze rok będzie siedział. Gliwa tak.
Dokładnie, chłopaki, spokojnie, dokładnie, dokładnie. Dobrze.
Co ty gadasz?
Nie, tak. siedemnaście, siedemnaście sierpień.
Nie,
Robert gra ty. Robert!
Graj, graj. Gramy! Chłopaki, co tu się dzieje? Ilu tu jest na tej stronie? No dobrze, dobrze. Chodźcie bliżej. Czas, ale.
Poukładane widać ty.
Zasłużona emerytura.
Renta, renta czasowa.
Inwalidzka.
Podąż! Podłącz się, co jest? Na co patrzymy? No i właśnie, no dlaczego ta dziura tu jest? Wszyscy mieli wychodzić.
Mega sędziuje ty! To się nie nadaje.
Przesuwamy, przesuwamy w tamtą stronę delikatnie.
Nie, to ciężko tak samemu, wiesz, jak nikt nie widzi tutaj.
Ale to jest jakiś przy ten, przyczajony. Przeżywek stona. Echo, nie przeżywaj!
Nie na raz!
Uspokaja grę. Uspokaja.
Nie na raz! Super! Nie na raz, co to jest?
No. To też dobrze dałeś, że ja też podskoczyłam wtedy na linii w pierwszym sparingu, że sam na linii aż podskoczyłam. I, i do mnie wtedy, nasza, nasza pani sędzia, co wjechałeś ślizgiem. Ja aż podskoczyłam, myślałam, że na mnie pójdzie prosto.
A, tak to przycięłem tak piłę, tak? Wybiłem.
Nie może doskoczyć do tej piłki w naszym polu karnym.
Biegnę, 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 aż podskoczyłam.